Cześć, z tej strony Kuba. Witam Was po dłuższej przerwie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem omówić dla Was laptopa gamingowego ASUS R O G STRIX G piętnaście, który ten oto stoi obok mnie. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, bo od nich chciałem też zacząć, warto jest wspomnieć o sercu komputera, którym jest procesor serii oraz marki A M D. Jest to procesor Ryzen dziewięć, czyli topowy, jakby nie patrzeć, sprzęt stosowany w laptopach. Model to jest pięć tysięcy dziewięćset H X. Jeżeli chodzi o taktowanie tego procesora, wynosi ono od trzy przecinek trzy do cztery przecinek sześć gigaherców. Jest to procesor tutaj, o czym nie wspomniałem, ośmiordzeniowy, posiadający szesnaście wątków. Warto również wspomnieć o karcie graficznej, która jest, jakby nie patrzeć, podstawą w każdym stosowanym sprzęcie. Jeżeli ktoś nie woli zintegrowanego G P U na prockach. Jeżeli tutaj mowa o karcie graficznej, mamy tutaj kartę od Nvidia, model R T X trzydzieści sześćdziesiąt z pamięcią sześć giga D D R sześć. Jeżeli chodzi o T D P karty, wynosi ono sto piętnaście watów, a w trybie boost jest to sto trzydzieści watów. Więc mamy tutaj odpowiednik, jakby nie patrzeć, Legionów od Lenovo. Sam też myślałem bardziej o zakupie Legiona niż o tym Asusie, aczkolwiek ze względu na obecną sytuację na rynku, jak i duży brak tego sprzętu, zdecydowałem się na zakup tego, a nie innego komponentu. Tutaj również warto wspomnieć, jeżeli chodzi o samą pamięć oraz dyski i pozostałe podzespoły w tym sprzęcie. Jeżeli chodzi tutaj ogólnie o pamięć RAM, mamy możliwość tutaj zastosowania dwóch slotów na, na, pamięć, na kości pamięci. Mianowicie ten to jest najbardziej rozbudowany wariant. Wynosi tutaj ogólnie ta pamięć trzydzieści dwa giga, w dwóch kościach po szesnaście, oczywiście kości D D R cztery z taktowaniem trzy tysiące dwieście megaherców. Dysk tutaj zastosowany jest to dysk S S D o pojemności jeden tera, a dokładnie tam dziewięćset sześćdziesiąt giga. Mamy tutaj możliwość zastosowania w tym sprzęcie dodatkowego dysku, po oczywiście wcześniejszym rozebraniu laptopa. Montaż dysku oczywiście M dwa. Jeżeli tutaj mowa też o matrycy samego laptopa i o pozostałych komponentach, już tutaj możecie zauważyć, laptop jest ultra cienki, rameczki są mega malutkie, a co za tym też ogólnie idzie, laptop nie posiada kamery wbudowanej, ym, tutaj w ramkę. Jest to niby minus, dla innych też ogólnie plus, mi to osobiście nie przeszkadza, a mam po części, jakby nie patrzeć, też większy komfort prywatności, nikt nie będzie mi podglądał.
Co warto wspomnieć, laptop ze względu na swoje wymiary, do których też za chwilkę przejdę, nie posiada wbudowanego napędu optycznego. No jest to niestety w obecnych czasach standard, przykry, nieprzykry. Krótko mówiąc, postęp pozwala nam zaoszczędzić jednak na grubości samej konstrukcji. Tutaj warto wspomnieć o samej matrycy, jak i ekranie. Jest to matryca o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc jest to tak zwane Full H D. Jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, jest tutaj matowy I P S. Do tego rozdzielczość samego ekranu to jest piętnaście przecinek sześć cala. Jeżeli chodzi o jasność matrycy, mamy tutaj trzysta kandeli na metr kwadratowy. Jest to całkiem dobry wynik, jeżeli chodzi o korzystanie z laptopa na zewnątrz. Idzie to przeboleć na spokojnie, więc jak dla mnie jest ok. Jeżeli mowa tutaj ogólnie o łączności, mamy tutaj standard Wi-Fi sześć, połączenie LAN typowo po R J C oraz dodatkowo mamy tutaj moduł Bluetooth pięć jeden. Warto tutaj wspomnieć również o baterii, jaka jest zainstalowana w tym laptopie. Mamy tutaj baterię litowo-jonową o pojemności dziewięćdziesiąt watogodzin. Jest to dosyć spora bateria, z tego co się orientuję, w regionach mamy chyba osiemdziesiąt zastosowaną. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to laptopa, jak musicie tutaj zauważyć, mamy głównie dominujący kolor czarny. Jedynie na tle mamy tutaj obwódkę, jakby taką zaślepkę zastosowaną z koloru czerwonego. Jeżeli chodzi tutaj ogólnie o same złącza w laptopie, są one głównie zastosowane po lewej oraz tylnej stronie naszego sprzętu. Prawa strona jest pusta, znajdują tam się jedynie wyloty powietrza bądź wloty tak zwane. Jeżeli chodzi o same stricte złącza, mamy trzy złącza U S B trzy dwa pierwszej generacji. Dwa znajdują się po lewej stronie, jedno znajduje się po z tyłu, stricte zaraz obok slotu na właśnie też złącze H D M I. Jeżeli chodzi jeszcze o złącza z lewej strony, poza tymi dwoma złączami U S B mamy tutaj złącze mikrofonowo-słuchawkowe, jest tylko jedno złącze, więc będzie konieczność tutaj zastosowania jakiegoś rozdzielacza, czy ogólnie huba tak zwanego. Jeżeli mowa tutaj o samej tylnej części naszego sprzętu, tak jak już tam wspominałem, mamy zastosowane złącze H D M I, H D M I dwa zero. Dodatkowo jest to jedno złącze U S B. Poza tym mamy typowo złącze R J czterdzieści pięć do podłączenia po lanie, czyli po kablu w przewodzie. Poza tym mamy tutaj jeszcze złącze U S B typu C z DisplayPortem oraz Power Delivery. Sam laptop jest wyposażony w podświetlenie R G B znajdujące się na klawiaturze, jak i również po obwodzie naszego laptopa. Jeżeli chodzi o umiejscowienie maksymalne po bocznej stronie, jest to mniej więcej jedna trzecia wysokości od podstawy aż do samej, samego wyjścia z baterii wystającego z naszego podzespołu.
Jak tu już wspomniałem, nasza matryca posiada odświeżenie wynoszące trzysta herców z opóźnieniem trzy milisekundy. Przekłada się to jednocześnie na odzwierciedlenie barw S R G B. W przypadku tej matrycy mamy tutaj sto procent odzwierciedlenia kolorów. W przypadku odzwierciedlenia tam Adobe wynosi to w okolicach plus minus siedemdziesiąt pięć procent. Warto tutaj również wspomnieć, jeżeli chodzi o stricte same wymiary, czyli grubość, szerokość, wysokość tego laptopa. Sama wysokość wynosi dwadzieścia siedem przecinek dwa milimetra, szerokość jest to trzysta pięćdziesiąt cztery milimetry, głębokość jest to dwieście pięćdziesiąt dziewięć milimetrów, a sama waga jest to dwa przecinek trzy kilograma. Dużo, niedużo, dla mnie żaden problem. Ostatnią kwestią, o której wspomnę, jest dźwięk. Mamy tutaj zastosowane dwa mikrofony oraz głośniki stereo. Głośniki grają całkiem przyzwoicie, jak na ich wykonanie. Nie wspomniałem tutaj również o cenie, za jaką udało mi się zakupić ten, ten sprzęt. Ja osobiście zaopatrzyłem się w niego w przedsprzedaży i cena ta wynosiła za maksymalnie rozbudowany wariant, czyli trzydzieści dwa giga oraz dysk jeden tera z tą grafiką i z tym, z tym procesorem sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na dzień dzisiejszy, czyli trzeciego października. Cena ta wynosi siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc już to jest przebitka praktycznie siedemset złotych, czyli opcja samej rozbudowy. Bo jak się odliczy ten rozbudowany dysk oraz rozbudowaną pamięć RAM, to właśnie otrzymujemy tą kwotę pierwotną. Także ja jestem pod ogromnym wrażeniem wzrostu samej ceny. W kolejnej części materiału chciałem Was zaprosić do unboxingu laptopa, w którym pokażę mniej więcej, co znajduje się wewnątrz samego opakowania oraz będzie pokazany też sam laptop, jak i nomenklatura w postaci papierologii i pozostałych elementów. Cześć! Dzisiaj zajmiemy się unboxingiem laptopa gamingowego ASUS R O G STRIX G piętnaście. Jest to sprzęt wyposażony w procesor Ryzen R dziewięć pięć tysięcy dziewięćset H. Do tego jest w nim grafika od Nvidia R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Na pokładzie dodatkowo to mamy zamontowane trzydzieści dwa giga ramu oraz dysk o pojemności jeden terabajt. Także już tutaj nie przedłużając, przechodzimy do odpakowania sprzętu.
Sobie omówimy, co mniej więcej będzie wchodziło w skład tego laptopa oraz pokażę sobie mniej więcej model od czasu wypakowania aż do uruchomienia systemu. Na samym początku wita nas karta gwarancyjna, a zaraz obok mamy już laptopa. Na chwilkę sprzęt wyciągniemy. Sobie go położymy na chwilkę na bok. Poza laptopem wewnątrz mamy makulaturę i kilka pudełek. Zasilacz. To już go pokazujemy. Zasilacz jest dwustuczterdziestowatowy. Spróbujemy tutaj złapać ostrość. Ok. Do tego kabel do zasilenia naszego zasilacza. Kabel sieciowy tak zwany. Tutaj pudełko już ściągamy. W pudełku niestety tutaj więcej bajerów nie doświadczymy. No i naszym głównym zainteresowanym jest sam, jak to mówimy, laptop. Laptop jest zebrany w wersji kolorystycznej czarny plus czerwona obwódka symbolizująca tutaj yy, logo naszego producenta, czyli napis R O G. Jak to tutaj widać. Sobie postawię pokazać do kamer. Tak to mniej więcej wygląda. Laptop jest tutaj wykonany z plastiku plus aluminium. Jeżeli jeszcze mowa o samej specyfikacji laptopa, to jeszcze poza tym mamy ściereczkę zabezpieczającą ekran. Jest to laptop o odświeżaniu trzysta herców z matrycą Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia tysiąc osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi tutaj o jasność matrycy, mamy tutaj trzysta kandeli na metr kwadratowy. Jak już tutaj wspominałem, jest zastosowana w tym laptopie karta graficzna Nvidia R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi przy okazji o zawiasy, chodzą one gładko. Laptop jest z tego względu nietypowy, gdyż nie posiada sam w sobie, tutaj sobie od-, o-, tylko delikatnie obrócimy lampę. Tutaj widzę, że straciliśmy delikatnie ostrość na kamerze bocznej, już, już tutaj korygujemy to wszystko. Delikatnie zbliżymy kamerę i ją delikatnie przestawimy. Ok. Laptop sam w sobie jest wyposażony, jak już mówiliśmy, w następujące podzespoły. Mamy tutaj podkręcony procesor ośmiordzeniowy. Następuje pierwsze uruchomienie sprzętu. Jedynie tylko tutaj sobie przejrzymy kartę gwarancyjną oraz instrukcję. Czy tutaj coś mamy? Nie za bardzo. Ok. Przejrzymy sobie tylko jeszcze delikatnie zawartość, jeżeli chodzi o papierologię. Tutaj sekundkę. Mam tutaj przy okazji jeszcze dokumenty świadczące o dodatkowej usłudze, obsłudze premium, zawsze i wszędzie. Tak zwany door to door. Mam tutaj możliwość rozszerzenia gwarancji, połączenia ze swojego sprzętu z telefonem. Ok. To odłożymy tutaj delikatnie na bok, mówiąc. Poza tym mamy tutaj instrukcję użytkowania. Nam się gubi niestety ostrość na obiektywie. Papierologia tak zwana. Pierwsze przygotowanie urządzenia. Jak tutaj widzę, konieczne jest uruchomienie laptopa z podłączonym zasilaczem. Ok. Ok, jak tutaj niestety widzę, nie będziemy w stanie uruchomić urządzenia, gdyż musi się ładować przez pierwsze trzy godziny. Przed pierwszym użyciem notebooka należy go, tutaj jest ta notka, ładować przez trzy godziny.
To niestety nam gubi się cały czas ta ostrość pechowo. Może delikatnie oddalimy sprzęt. Ok, powiedzmy, że jest to mniej więcej jakoś tam akceptowalne. To tutaj pozwolę rozpakować nasz zasilacz wraz z przewodem. Sprzęt został dodatkowo zakupiony w sieci sklepów X COM jako zakup przedpremierowy. Zasilacz tutaj niestety nie posiada żadnej folii ochronnej. Tutaj możecie zobaczyć, jest wszystko bez folii. Żadnej. Możliwe, że podczas ogólnie pierwszego użycia w sklepie, podczas wymiany podzespołów na nie wariant bazowy, tylko ten ulepszony, konieczne było naładowanie laptopa i przetestowanie, czy wszystko działa sprawnie. Czyli za chwilkę sobie jeszcze przejdziemy konkretnie do nomenklatury tak zwanych parametrów technicznych sprzętu. Jeszcze rozwiniemy delikatnie ten temat. Tylko tutaj najpierw pozwolę podłączyć nasz zasilacz. Tutaj poczekajcie sekundkę, zaraz do Was wracam. Ok, zasilacz został tutaj podłączony do, do kontaktu. Następnie montujemy nasz, montujemy go do naszego laptopa. Dioda ładowania świeci tutaj na kolor pomarańczowy, co sugeruje nam podłączenie naszego sprzętu. Czyli pozwolimy na naładowanie naszego urządzenia, a następnie na jego uruchomienie.
Tutaj widzę, że niestety cały czas tutaj tracimy tą ostrość obrazu, co nie jest satysfakcjonujące. Niestety jak najbardziej. Okej. Na razie tu sobie jeszcze tylko pozwolimy wstępie to wszystko pokazać. Jak masywne jest nasze opakowanie. Nie wiem, czy tam będzie widoczne w kadrze, niestety chyba nie. Okej. Więc tak, papierologia, opakowanie z zasilacza, karta gwarancyjna z X COMu. No i to będzie chyba tyle. To byłoby już wszystko w tym materiale, a w następnym zapraszam Was do testów wydajnościowych z obciążeniem procesora, obciążeniem karty graficznej poprzez oprogramowanie typu Fullmark, O C C T czy Cinebench. Dodatkowo przejdziemy do testów wydajnościowych w grach, gdzie pokażemy spadki F P S-u, obciążenie właśnie rdzeni chociażby samych oraz średnie wartości, jakie tam uzyskamy. A na razie to będzie wszystko. Dobrze wiecie, co zrobić, jeżeli Wam się materiał spodobał, możecie go polajkować, dać suba, żeby mieć więcej treści dostępnych na kanale, czy chociażby zostawić dzwoneczek, żeby być bieżąco ze wszystkimi powiadomieniami. To wszystko, dzięki za oglądanie, cześć!
Yy, pozdrowienia.
To, to tak, to chciałem bardzo pozdrowić moją mamę, mojego tatę, no siostrę też mogę, no i no moją żonę, no, bo kazała.